Cześć, witajcie na moim kanale. Dzisiaj dwie zdrapeczki. Kwota wkładu to 15 zł. Mamy krzyżóweczkę z numerem 8 i czas na premię z numerem 32. Zdrapki zakupione przez Basię. I co? Basia miała też taki zestaw. Oczywiście nie ma czasu, żeby nagrać takie coś w dwójkę. Basia wydrapała w krzyżówce, to miała 30 zł i w premii 5 zł. Także 35 zł wygrała. <coughs> A ja zobaczę, co ja będę miał. Basia miała krzyżówkę numer 20. Zresztą pokażę. Ja jak nadrapię, to pokażę te wygrane Basi, a teraz ja. Zobaczymy, czy mi się uda coś tu wygrać. Czy cokolwiek w ogóle w tych dwóch zdrapeczkach. No to się okaże. Dobra, naddrapię połowę i wracam. W tym czasie daj subskrypcję, jeżeli tego nie robisz. Łapkę oczywiście w górę. No i widzimy się za moment i zobaczymy, czy pobiję wygraną Basi 35 zł. Zaraz wracam. Już jestem. Nadrapałem. Na razie nic tu się nie utworzyło. Zobaczymy, co będzie. A tu są zdrapki, co Basia drapała wczoraj sobie wieczorem. Miałem w krzyżówce tu trzy słowa, tu trzy słowa i tu trzy słowa. DDD 30 zł. Jest rak, jar i kram. W drugiej jest laur, gdzie to było raj i lis. I w trzeciej dialog, oko, los. Także 30 zł. I tu, gdzie to jest tu? I w tej czas na premię miała klipsa 5 zł. Także jakbyśmy drapali, to Basia by miała dwie wygrane, a ja nie wiem, na razie zobaczymy. To był numer 20, a 25 czas na premię. Także ma 35 zł. Czyli już tu odrobiła straty swoje, nawet 5 jest do przodu. No dobra, to ja teraz drapię swoje. Na razie krzyżówkę. I zobaczymy, czy ja coś wydrapię.
Tu jest tak. Rywalizacja bez Basi. Rywalizacja z Basią bez Basi. No tak mogę nazwać to. Wiem, że dzisiaj premiera jakaś tam jest, ale zrobię ją jutro. Mamy 19, 30, 31 i 28. No to lecimy. Gdzie to tu jest? 7, 18, 29, 27, 33, 17, 24, 35, 25. Ostatnia szansa. Nie ma. Czyli moje są przegrane. CL. Dobra. No to lecimy z krzyżówką. Trochę podniosę, bo to... Dobra, to lecimy z krzyżówką. I mamy S. S mamy, tutaj mamy S. Dobra. W pierwszej nic nie przybyło. Dzisiaj słoneczko świeci. S. Ale chłodno, chłodno. Ale jeszcze ma niby przyjść w październiku, w następnym tygodniu chyba bodajże. Ma przyjść jakieś ocieplenie, nawet do 20 stopni zapowiadają, więc coś się jeszcze możemy porobić, pogotować. Kociołki jeszcze jakieś tam. Zobaczymy, jak będzie. U. U. Gdzie tu jest te U? Dobra. Nic nie przybyło. Nic, znaczy, no jeszcze nie mam żadnego słowa, więc to co miało przybyć. <clears throat> U. No dobra. J. J. Bizancjum. I to by było na tyle. J. Czy jest tu gdzieś jeszcze? Jest Azja. I mamy pierwsze słowo. Azja. No to coś chociaż. J.
Dobra, to teraz mamy W. Tu mamy w Gwinei mamy W. A czy mamy tutaj W? Mamy W. Ale tylko jedno. Nie, tu PAW jeszcze jest. A w drugiej mamy W. Czy mamy, czy nie mamy W? Nie widzę. I tu mamy W. To już chyba jedno tylko. No, nu. Pagadi E. Mamy w Gwinei. I E. Czy mamy tu E? No, pewno gdzieś jest to E. Tu jest jeszcze E. W zderzaku mamy E nawet. Coś nieprawdopodobnego. E. UNICEF. E. Kartel. Tak malutko tego E też. E. No dobra, to lecimy dalej. Literka K. Czy mamy tu gdzieś K? Tu jest K i mamy słowo sok. Pierwsze. Pierwsze słowo sok. Tutaj też jest tylko jedno. R to już raczej zapomnijmy. K. No i tu się nic nie otworzy. K. Czy jest tu K? I to by było na tyle z K. 3 do końca, dwie brakują w bonusie. <clears throat> H. No i co mamy? H tu. Jacht. Tu mamy drugie. To drugie mamy Azja i jacht. Już tu raczej nic nie będzie. H, H. H tu jest jedno, tu nie ma nic. Ostatnie dwa słowa. Musiało być jakieś G i N, ale no niestety już bonus też już uciekł. Czyli mamy L.
A nie, już chciałem zaznaczać. L. Te R wszystko tu blokuje. No, wszystko R blokuje. To już raczej chyba tu nic nie będę miał. Atlas, pierwsze słowo. Zrobili, że po dwa słowa. Olej. No, po dwa słowa. I ostatnie będzie co? G. No. Ojej, ojej, ojej. G. Wszystko to R będzie blokować. G. Czy tutaj jest gdzieś G jakieś coś? Może jest, ale nie, nie ma nawet, widzicie. No i tak to bywa. G, G, G. Czy mamy tu G, G, G? Też nie widzę. No, czyli mamy nic. Razy 2. 70 i tu mamy biedę. Ha. Czyli jak to u mnie bywa, ostatnie czasy zdrapki na zero cały, cały czas. Ale Basia ma 35 zł, wydała 30, więc te piątala jest do przodu, tak można powiedzieć. Ale ja przegrałem 35 do 0. No dobra, to co? Dziękuję wszystkim za komentarze, subskrypcje i łapki. I widzimy się jutro, zrobię premierę dzisiejszej zdrapki. Tam cały naród drapie, czy coś takiego chyba. Dobra. I w końcu to Keno muszę kupić. Może w Keno liczbowych coś będzie. Dobra. Dziękuję wszystkim. Trzymajcie się. Do następnego. Cześć.